Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dawno nie było Bloxburga chyba. To teraz widzę, słuchajcie, Bloxburg. I słuchajcie, ja myślałem, że przebierzemy się za laleczkę Chucky i będziemy straszyć ludzi. I zobaczymy, widzę, czy prawdziwa przyjdzie, czy nie. Dobra. Laleczka Chucky miała czerwone włosy, więc red. Szukamy czegoś red. Naprawdę. Dobra. Ona miała takie krótkie, czerwone włosy. Właśnie może i takie. Dobra. Okej. Te są ładne, mega mi się podobają, ale słuchajcie, no myślę, że takie coś. Chyba że... No rzeczywiście, takie coś mogłoby być. Takie laleczkowe. Dobra, napiszemy tu doll, czyli laleczka po angielsku. I zobaczymy, czy laleczkowych ciuchów będzie pod 100. Myślę, że słuchajcie, że takie coś może być. Okej. Okej. Tu też napiszemy doll. A czy jak napiszemy we fryzurach doll, to wyskoczą nam? Ej, sprawdźmy to. Doll. Są tu jakieś laleczkowe fryzury, słuchajcie. I powiem, że te robią furorę. Dobra. Tu mamy jakieś takie, słuchajcie, takie wiecie. Takie niefajne, takie właśnie, byle jakie. Dobra. Myślę, że takie coś może być, okej. Albo nie, takie coś. Dobra. Niech będą takie. Okej. Dobra. I tu też wpiszemy doll. Zobaczymy, czy tu nam wyskoczą. Jak najbardziej. Mamy tu jakieś rzeczy laleczkowe. Tu nawet mamy, słuchajcie, jakieś te. Dobra, słuchajcie. Weźmy kogoś, nastraszmy i weźmy takie coś.
Dobra, wyglądamy strasznie creepy. Teraz słuchajcie, idziemy do jakiegoś domu i nastraszmy po prostu. Albo nie, zrobimy screena dopiero w domu, jak będziemy. Dobra, chodźmy, chodźmy. Słuchajcie, i zobaczymy, kto się nabierze na laleczkę w tych czasach. Okej. No tu dużo osób jest. I czy ludzie się boją lalek? Czy się nie boją? No, ja bym się bała takiej chodzącej laleczki. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jest właśnie ta godzina i że laleczka was straszy. Dobra. Ja myślę, że słuchajcie, być gdzieś tutaj. Dobra. Tutaj mamy jakiś fajny dom, słuchajcie. Możemy tak o. I słuchajcie, byśmy... Dobra. Okej. Alarm bankowy został włączony. Ale ja tu naciskam alarm. Czekajcie. No dobra, kochani. Dobra. Ta osoba, słuchajcie, nie chce się straszyć. W sensie w ogóle nie otwiera mi drzwi. A jak nie otwiera mi drzwi, po prostu ja to olewam i słuchajcie, i tam. Dobra. Tu widać, że są osoby, które chcą się nastraszyć. Połóż się. Dobra. Położymy się, słuchajcie, i zobaczmy, ile osób zobaczy laleczkę. Wygląda jak laleczka, słuchajcie. Czaki. Dobra, nawet takie coś tam, że czaki.
Po prostu położymy się. One się chowają, te dziewczyny. Myślą, że będą tu w bunkrze bezpieczne. No to się przekonamy. Bo Chucky zna sposoby na dostanie się tutaj. Poprzez śpiwór. Dobra, dobra, dobra. Kurde, no. Ciekawe, czy dziewczyny tak się przestraszą, że mnie mogą zbanować. Nie tutaj. Hi. Hi. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, słuchajcie. I'm Chuck. Dobra, kochani. Napisałam I'm Chucky. Dobra. Oni odgrywają chyba scenkę, bo tam było, że jedzą i w ogóle, że się śmieją. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, o kurde, no. Dobra. Najlepiej to tak, słuchajcie, zrobić to. Dobra, weźcie mi, otwórzcie, bo za chwilę mnie szlag trafi. Dobra. Myślę, słuchajcie, że ja wejdę górą. O nie, no deszcz jest? Wiecie co? A, tu nie da się wejść górą. Dobra, kochani. Więc może tak o. O, dobra, jest. Jest! Dobra, poszło się. Okej. Hi. <laughs> Dobra, widzowie. O, jak mogły zbanować mnie? Przestraszyły się, widać. Widać to było, słuchajcie. Przestraszyły się, więc jak dziewczyny się przestraszyły, to znaczy, że jestem na tyle przerażająca, że mogę nastraszyć resztę. No dobra, widać, że dziewczyny wymiękły. Ale słuchajcie, zobaczymy, czy reszta ludzi też tak wymięknie. Haha, widzisz? RIP? Ktoś tu umarł.
Okej, bo one chciały też mnie nastraszyć. No nieźle im tu przyszło na myśl. Dobra. One nie chcą się w ogóle bać. To jest najgorsze. Dobra, dobra. Weźmy tutaj. Połóżmy się. O. Dobra, czy my zadzwonili? Chucky. A czy są tu kartony? Kolejna osoba mnie zbanowała! Żartujesz sobie? Ludzie, no. Czyli widzowie, jestem na takim etapie, że słuchajcie, wszyscy się mnie boją, bo jestem tu Chucky. No dobra, idziemy, słuchajcie. Idziemy może, tak podbiegnijmy i po prostu zróbmy takie coś, że idziemy do czyjegoś domu. Także wiecie. Kurczę, ale śpiworem pewnie tu by się nie dało. Kurczę, no wiesz co? Jak mogliście mnie zbanować? No dziewczyny. Dobra, ukradnę komuś auto. XD. Dobra, kradniemy. Wyglądam jak Barbie, nie jak Chucky. <coughs> Widzieliście kiedykolwiek laleczkę jeżdżącą autem? <laughs> To teraz macie okazję, słuchajcie, zrobię temu screena. No dobra. Nie mogę zmienić, słuchajcie, koloru pojazdu, więc no. Dobra, kochani, więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. No i dajcie straszną łapkę w górę. Zobaczcie, kto to tam chodzi. O matko, ktoś też się dopasował do Halloweenu. No i papatki, kochani, pa!